Podczas dzisiejszej zabawy, dzisiejszego spotkania z sześcioma klockami chciałabym jeszcze raz wrócić do spotkań z kreatywnym budowaniem. Dzisiaj będzie to trochę tajemnicy, będą budować coś, co będzie zaskoczeniem również dla Was, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby zobaczyć różnorodność wykorzystywania klocków, w jaki sposób można z nich kreować modele, które gdzieś będą przedstawiały rzeczywistość. I jestem bardzo ciekawa, czy znajdziemy tutaj różnice pokoleń w zależności od wieku budujących, czy gdzieś pomysły y, będą podobne. Sami będziecie mogli się przekonać. Ok. Moi drodzy, teraz Waszym zadaniem będzie w ciszy i w tajemnicy przed pozostałymi uczestnikami ćwiczenia zbudować coś z Waszych klocków, tak żeby to kształtem przypominało coś z otaczającego świata.
Tata.
Co możecie zbudować, żeby to wyglądało jak coś, co gdzieś znajdziecie?
Tata już zbudował rakietę.
No to zbuduję co innego. Proszę, jedziemy.
A może być 3D?
Może być 3D, jak najbardziej. Może być na płasko, może być 3D, jak chcecie.
Um,
Później będziecie zgadywać, <laughs> więc i tak później będzie demonstracja. Na razie się skupcie na swoim.
Hmm.
widzę, że tatuś, widzę, że tatusiowi brakuje pomysłu.
Chciałabym, żebyście na to poświęcili jeszcze jakieś 45 sekund.
Ja już mam.
Świetnie, to poczekaj. Dobrze, że zasłoniłaś, to nie będą tutaj chłopaki podglądać.
No nie. Jeszcze głowę zasłonię. Będzie dobrze.
Mhm. Okej, jesteście gotowi. Dobrze.
Tak, trzy.
Pierwsza skończyła Zuzia odsłania. Co zbudowała Zuza? Co to jest, panowie? Strzelacie.
E,
Tabliczka?
Ja będę też strzelała zaraz.
Młotek.
Nie.
Drzewo.
Tak.
Brawo! Co zbudował tata?
Dom.
Czy zgadła?
Dom z kominem.
No domek, domek, tak jak najbardziej.
Ekstra. Co zbudował Maciek?
E, e,
Hmm. Hmm.
Ale my to możemy znać.
Coż to jest?
Litera.
Czy to jest noga?
Przysuniesz troszkę bliżej, Maciek, tą konstrukcję stojącą niestety, tak odrobinę.
Jak to znać?
Jest. Cóż to jest? To nic, ustaw jeszcze raz.
Wiem. Skąd mam wiedzieć?
Znaczy ja to pamiętam z jednego takiego filmu.
Hmm, tak myślałam.
Kiedyś. Gdzie...
Czyli to jest coś z filmu.
To jest, czy to jest maska ośmiornicy?
Ale to z takiego...
Okej, to zdradzasz, bo nie, nie zgadnął.
No to jest takie coś z cyrku, taka... To jest ten młot, a to jest taki guzik. I to się wali
A,
A, że się uderza, żeby do góry szedł taki...
te punkty, tak.
To, to jest miernik
I to jest
A,
siły.
młotek! I to jest
Miernik siły.
tak.
młotek!
Okej, to teraz słuchajcie.
Trzeba było zrobić młotek, to wtedy Bo można tym uderzyć.
Tak, to wtedy było widać, że to jest do użycia. No, byłoby to też ciekawe. To teraz, moi drodzy, macie dosłownie chwilę, żeby się naradzić we trójkę w tajemnicy przed naszymi widzami, żeby zbudować coś razem.
Zostaw.
I nie powiemy im, co to jest. Wy będziecie wiedzieć, co budujecie i zobaczymy, czy oni będą w stanie odgadnąć, co zbudowaliście.
Komentarz.
To ja robię przez chwilę szumy, będę tutaj mówiła o tym, co się dzieje, a wy już możecie się po cichutku naradzać, żeby ta y, nazwa gdzieś nie padła. Bardzo jestem ciekawa, co moja rodzina tutaj kreatywnie wymyśli. E, Chcę, żebyście tylko wiedzieli, że każde ćwiczenie, które przygotowujemy, jest takie, że ich też biorę z zaskoczenia. To znaczy nie ustalamy wcześniej planu, co się będzie działo, nie ustalamy tego, co będzie zbudowane, nie ustalamy tego, jak będzie wyglądał przebieg ćwiczenia, stąd czasami, jak widzicie, jest tutaj pełno zabawnych sytuacji, gagów i niedociągnięć, więc wybaczcie nam to.
Drugi klocku pójdzie. Koło to jest drugie koło. Drugie koło.
E, Kochani, czy wy już ustaliliście, co budujecie?
Tak, już
To
Tak.
budujemy.
teraz niech nie padnie ta nazwa. Możecie mówić, że to tu, to tam, ale nie mówcie, co budujecie, dobra? Później najwyżej przysuniecie troszkę bliżej.
Klocek.
Nie, ale...
Jezu, zostaw.
Nie możesz mówić głośno.
Już.
Nie, nie.
Dobrze, no to trzeba ze wszystkich klocków.
Uuu.
Jeszcze rama.
Nie, chyba nie musicie wszystkich.
Święty. Jezu święty.
O, no tak. A nie wiadomo.
Budować coś z wami.
Już coś mi tak się pracuje.
Nie wiadomo co.
Budować coś z wami, no po prostu taka tajemnica jest.
Zostaw mój klocek.
Nikt nic nie mówi o żadnych częściach tej konstrukcji.
Tu jest rama.
Nikt nic nie mówi o żadnych częściach tej konstrukcji i już jest pomysł spalony. Ciekawe, czy ktoś usłyszał. No zobaczymy. Zobaczymy. Nie będziemy mówić.
To rozłącz, rozłącz, no.
Nie, teraz to już nam się... Ale tu?
I jesteście daleko.
No to, nie, dobrze.
Jesteście daleko, proszę przysuńcie odrobinę bliżej.
Mm.
Myślę, że możemy zacząć od nowa to budować, bo chyba nie bardzo nam się to zgrywa wszystko.
Tak.
A, zobaczymy.
Nie, dobra.
Y, Musimy wykorzystać wszystkie klocki?
Nie, nie wykorzystujcie wszystkich klocków,
Nie.
Nie, to to jest.
tyle ile jest, tyle zróbcie.
Dobrze, to już wystarczy.
No dobra.
Jeden, y...
A nie wiadomo.
Jest jakaś konstrukcja, która trudno powiedzieć, co to jest. E, No, może wy się domyślicie, drodzy widzowie, może nie.
O.
W każdym razie czekamy na wasze e, informacje, wasze pomysły, wasze zgadywanki w komentarzach.
No dobra, niech będzie tak.
Dzięki. I jesteśmy, moi drodzy, po ćwiczeniu. Tak, jest, od razu powiem, zagadka dla Was. Ostatni kreatywny projekt mojej całej rodziny. To pytanie do Was. Co zbudowali, co stworzyli? Piszcie proszę swoje odpowiedzi e, w komentarzach, ewentualnie możecie też e, na naszym fanpage'u na Facebooku. Natomiast, e, tak jak widzieliście, podczas tego ćwiczenia była niezbędna i własna kreatywność, ale też odrobina współpracy. E, Tutaj połączenie niespodzianki, elementu budowania napięcia, czy komuś się uda, czy nie, niekoniecznie musiało łączyć się z sukcesem, czyli nieważne, czy uda nam się odgadnąć projekty naszych milusińskich, czy rzeczywiście będą one bardzo klarowne, warto jest dać przestrzeń na to, żeby wysłuchać tego, co dane dziecko ma do powiedzenia o e, swoim dziele, w jaki sposób je widziało. I tak jak zaobserwowaliście, też były różne poziomy budowania, to znaczy niektóre projekty były całkiem płaskie, po prostu klocki były ułożone na stole, niektóre z nich zakładały łączenie elementów pionowo w górę jeden na drugim, a niektóre nawet zazębianie klocków o siebie. Pomysłów też było co niemiara. Mam nadzieję, że Was też zaskoczy ilość pomysłów Waszych budowniczych uczestników zajęć z metodą sześciu klocków.